Witam, witam serdecznie, drogie kochane wodniki, na czytaniu jesiennym. Do tej pory tylko jeden filmik nagrałam dla panny, teraz już po kolei będę nagrywała jesienne, ponieważ nagrywałam dla Was takie dłuższe filmiki dotyczące wchodzenia w nowy rok numerologiczny, który będzie miał miejsce w nów dwudziestego pierwszego września. Wchodzimy w pierwszy rok numerologiczny i macie tam trzy filmiki, z czego te dwa dotyczące znaków zodiaku i właśnie to, jak w tym znaku swoim wchodzicie w ten pierwszy rok, jest podzielony na dwa filmiki, a pierwszym filmikiem jest typowo filmik na temat numerologii i właśnie w jakiej wibracji głównej jesteście i w jaki rok numerologiczny wchodzicie. Jest to na cały rok, aż do przyszłego roku, do kolejnego pierwszego nowiu we wrześniu, więc polecam, znajdziecie poniżej lub na playliście Nowy Rok Numerologiczny na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, więc zachęcam Was, kochani. A ja już tutaj lecę do Was z czytankiem. Kochani, czytanie na jesień, która już tutaj drepcze nam po piętach. Runy jako dodatek na koniec talizman, oczywiście, który, który będziecie mogli sobie ze sobą nosić, wszystko Wam powiem. Wylosuję dla Was runę talizman i oczywiście runę radę również, natomiast na razie odkładam sobie te runy tutaj, a my, drogie kochane wodniki, lecimy z przekazem dla Was na jesień. Poproszę zatem o przekaz dla wszystkich osób, które mają znak wodnika w swoim horoskopie. O, zobaczcie, tu mi się runa, ale ładna runa mi się zawiesiła, kochana, dla Was, bo runa fechu, rucha, runa bogactwa i obfitości. Dobrze, poprosimy o przekaz na nadchodzącą jesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla wszystkich osób, które mają znak wodnika w swoim horoskopie. Pamiętajcie, żeby sprawdzać ascendent i księżyc, bo czasami to mogą być trzy różne znaki, a jeśli nie, no to oczywiście im bardziej macie podwojony czy potrojony, co się rzadko zdarza, potrojony znak ten sam, no to jesteście naprawdę w bardzo mocnej energii tego znaku, ale warto zawsze sprawdzić. Poproszę o przekaz dla zodiakalnych wodników na nadchodzącą jesień.
Zobaczmy w takim razie. Poprosiliśmy o taki przekaz, więc będzie nam dany. Kochani, zaczynamy. Energia główna. O, zmiany. No i jak mnie to nie dziwi w ogóle. W ogóle te zmiany cały czas, no i wchodzimy w nowy rok numerologiczny, no to musi tak być. Kochani, to co zostawiacie za sobą, co już odchodzi, co będzie przychodziło, kochani, do Was, co odchodzi, co będzie przychodziło, moi drodzy, jakie niespodzianki lub zmiany przyniesie Wam yy, jesień. I kochani, tu będzie oczywiście rada, chociaż tą radę, o już teraz ją widzimy, dobra, nieważne. I to będzie, jakie niespodzianki lub zmiany przyniesie nam ta jesień. I teraz tak, co ruszy do przodu lub nie w sprawach zawodowych, co ruszy do przodu lub nie w sprawach uczuciowych. I pewnie tego nie widzicie, nie, chociaż widzicie, widzę w telefonie, że widzicie. Ok, kochani, pod spodem dwójka denarów, super. Ja od razu rozłożę też runy, żebyśmy mieli już tasowanie za sobą. Poproszę jako uzupełnienie do tego przekazu, do tych kart, które tutaj leżą na stole, o runę radę dla zodiakalnego wodnika na całą jesień, radę, wskazówkę dla wodnika i o talizman. Poproszę, poproszę dla wodnika na nadchodzącą jesień. Ok, kochani, tu będzie rada, wskazówka, a tu sobie odłożymy, tu sobie odłożymy, kochani, yy, już sobie muszę gdzieś te runy położyć, nie mam tu miejsca, kochani, a tu będzie talizman dla Was na czas jesieni. Yy, dobra, kochani, zaczynamy. Biorąc pod uwagę dwójkę denarów, którą tutaj widzę yy, pod spodem, yy, no to dwójeczka denarów jako takie naprawdę bardzo odległe tło, bo tutaj mamy energię tego okresu, a to jako tło mówi o tym, że będzie mimo wszystko w miarę stabilnie, ale będą takie różne wahania się odbywały, głównie w sferze takiej materialnej, czyli będą różnego rodzaju sytuacje się wydarzały, raz, raz lepsze, raz gorsze. To jest też czas, kiedy, kiedy będziemy próbować robić kilka rzeczy naraz, być może dwie prace, być może jakieś dwa zajęcia, być może za, za jakieś, jakaś praca i jakaś nauka. Będziemy to dzielić na, czyli tak jakby to powiedzenie, że dzielimy włos na, na dwoje, no to tak właśnie to będzie wyglądało mniej więcej, ale energia główna tutaj, no to jest szóstka mieczy. No i drogie wodniki, no oczywiście jest to nasza energia, bo ja też jestem spod znaku bliźniąt, czyli jestem w waszym trygonie powietrza. Bliźnięta, waga, wodnik to jest właśnie ten trygon i tu, kochani, w tej energii swojej jesteście, ale energia jest cudowna, ponieważ ona mówi o ogromnych zmianach, które do Was przychodzą na jesień. I to są takie zmiany bardzo poważne dla niektórych, ale mogą dotykać oczywiście różnych obszarów Waszego życia. Dla jednych, uwaga, może to być rozstanie. Dla drugich może to być zostawienie po prostu jakiegoś starego schematu postępowania, działania, myślenia przede wszystkim i w końcu zaczynacie dostrzegać, widzieć co innego i idziecie w stronę tego lepszego. Nie tkwicie w czymś, co nie służyło, co nie działało, co Was po prostu frustrowało. Po trzecie, może to być wyjazd, zmiana miejsca zamieszkania, zmiana pracy, pójście do pracy jakiejś, bądź nie pójście, jeśli, jeśli pracowaliście, to może rezygnacja z tej pracy i zostanie w domu, pójście na emeryturę. To są wszystko takie zmiany. Żebyście mogli sobie dopasować to do swojej historii, ponieważ jest Was tutaj <laughs> bardzo dużo, w związku z tym, za co Wam bardzo dziękuję, za, dlatego yy, powiem Wam, że jest to tak, jakbyście spakowali, yy, spakowali się do samochodu i wyruszyli. I wyruszyli. Każdy z Was wyrusza w jakąś podróż, przy czym wiemy, że ta podróż będzie w dobrą stronę, bo to, co zostawiacie, to nawet się nie będziecie chcieli za tym oglądać. I teraz, jeżeli będziecie podejmować takie działania, to, to nie ma nic lepszego, jak właśnie przekonanie, że robicie dobrze. Bo jeżeli zaczniecie się odwracać do tyłu, a może jednak nie, może jednak nie odejdę z tej pracy, może jednak to rozstanie to niekoniecznie, może jeszcze powinnam tkwić w tym, a może ta sytuacja to jednak, może nie będę jakby tego zostawiać i być obok tego obojętna, może nie, może pogrzebę jeszcze w tym wszystkim, tak? A może ta przyjaźń, a może ta relacja, a może to, że ktoś mnie tam skrzywdził, rozczarował, to może ja w tym jeszcze posiedzę, może jeszcze porozkminiam, dlaczego tak się dzieje, po co będę iść do nowego, po co będę chciała, czy chciała odkrywać coś nowego. No więc jeżeli zaczniecie się tak odwracać i właśnie mieć takie, takie, mm, takie myśli, to oznacza, że tu wchodzi ten dualizm, o którym wcześniej mówiłam, te wahania, tak? I to będzie całkiem naturalne, przy czym decyzja zawsze należy do Was. Tarot pokazuje, że energia główna to jest zmiana i pójście w dobrym, nowym kierunku. Więc jakikolwiek kierunek obieracie sobie właśnie, albo macie go w planach, bo to jeszcze chwilkę jest do jesieni, a poza tym sama jesień też jeszcze trochę trwa, to pomyślcie, jaki to ma być kierunek, ale jeżeli już go macie w głowie, to to jest dobry kierunek. Jeśli szukaliście potwierdzenia, to tak, to jest to, co masz zrobić, mimo że wydaje to się trudne i mimo, że chciałbyś albo chciałabyś się zatrzymać, cofnąć albo odwrócić. Okej, kochani, no to tyle mamy z energii głównej, ale zobaczmy w takim razie, co zostawiacie za sobą, a co do Was będzie przychodziło. Zobaczcie, i zaczniemy chyba od tego, co będzie przychodziło adekwatnie do, do tego, do tej myśli, którą przed chwileczką skończyłam. Otóż karta śmierci. No i zobaczcie, to, co przychodzi do Was, no transformacja, zmiana, zakończenia, to musi być. Tu muszą być jakieś etapy, które mm, patrzę się, w jakiej dziedzinie to może tutaj być i z tego, co widzę, to najczęściej może to dotykać wodników, ym, jeśli chodzi o relacje. Bo w pracy mam szóstkę kielichów i też to może być taka zmiana, bo tu jest powrót do czegoś, do, tego, do czego zaraz wró- wrócimy sobie w kolejności.
Natomiast tak czy inaczej, karta śmierci mówi o odcięciu, o odrodzeniu, o przebudzeniu, o tym, że idzie ta kostucha po to, żeby ci powiedzieć, że to już jest koniec. To już jest koniec dawnej ciebie, dawnego ciebie, dawnej pracy, dawnej być może sytuacji, dawnej relacji, dawnego sposobu myślenia, dawnego sposobu postępowania, bo to też może być to, to może być też sposób waszego myślenia, który drastycznie się zmieni, podejścia do życia, do ludzi, do sytuacji, do was samych, do tego, ja uwielbiam to, jak właśnie ja trenuję od dłuższego czasu właśnie ten spokój, to, że naprawdę już bardzo mało sytuacji jest takich, które mnie wytrącą gdzieś tam, jednak tą, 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 tą część człowieczeństwa ze mnie wyciągną i gdzieś tam się podenerwuję, a, ale naprawdę staram się tego nie robić, ale kiedyś to ja byłam po prostu mega zapalnik i teraz te, na przykład ta kostucha może tutaj mówić Wam o tym, że Wy sami będziecie właśnie pracować nad sobą, że sami podejmujecie też decyzje. I teraz to, co mi przyszło, to też może być nie tylko zmiana mentalna, psych- psychiczna taka, czy jakaś taka świadoma, ale kierowana pod świadomością waszą do zmiany, ale to też może być sposób waszego życia bądź bycia. Może na przykład ta kostucha i ta szóstka mieczy mówi o drastycznych zmianach zdrowotnych w waszym życiu, że w końcu wychodzicie z jakiejś choroby, że czas zakończyć pewne, pewne, pewne rzeczy i wrócić do zdrowia, wziąć się trochę za siebie, zadbać o siebie. To może być też zerwanie z jakimś nałogiem, to może być też chęć zadbania o swoją fizyczność, o swoją wagę, o swoje parametry, zdrowie, o swój wygląd. To wszystko możemy pod to zapisać, kochani. I to, co do Was przychodzi, to właśnie to, że tutaj nie ma zmiłuj. No, karta śmierci mówi o tym, że jest to czas, którym, który naprawdę trzeba wziąć poważnie i naprawdę ten proces w sobie przede wszystkim przejść. Oczywiście, znowuż, mamy wolną wolę. I jeżeli Wy się będziecie trzymać kurczowo czegoś, no to przecież nikt Wam nic tutaj na siłę Was nie wyrwie. To Wy będziecie w tym tkwić i to Wam będzie się przesuwało to, co się ma wydarzyć, a będą się wydarzały sytuacje, które będą cały czas utwierdzały wam, Was w przekonaniu, że to nie jest to miejsce, to nie jest ta sytuacja, to nie są ci ludzie, to nie jest to poczucie Wasze, to nie jest ten wygląd Wasz, no bo mówiliśmy tu o różnych aspektach tych zmian. Natomiast to, co odchodzi na pewno, to kochani, Królowa Kielichów, czyli być może jakieś uczucia, które gdzieś tam żywiliście do kogoś, to też może być, jeśli chodzi o miłość, bo tutaj mam, kochani, dziewiątkę mieczy, czyli kartę depresyjną, jeśli chodzi o uczucia, o relacje. Zaraz sobie do tego przejdziemy, przejdziemy. Natomiast na pewno to, co odchodzi, to to, to, że Wy już nie chcecie bardzo emocjonalnie podchodzić. Oczywiście trzeba być empatycznym i doskonale o tym wiemy, że trzeba mieć miłość i serce do każdego człowieka, ale czasami za bardzo jest to wykorzystywane. I myślę sobie, że to, co tutaj Wy chcecie zostawić za sobą i to, co zostanie za Wami, to właśnie to, ten nadmiar jednak, który zostaje wykorzystywany gdzieś w Waszym otoczeniu, w Waszej przestrzeni, wśród Waszych najbliższych współpracowników, kolegów, koleżanek, rodziny, męża, żony, dzieci. I tutaj troszeczkę To może, to może zakłócać to. Natomiast też to, co odchodzi, to taki jakiś etap uczucia, miłości i też takiego spokoju emocjonalnego. No właśnie, no bo to odchodzi, dlatego że zaczynają się te zmiany i tutaj na te zmiany musicie się szykować, co nie będzie sprzyjało jakimś bardzo pozytywnym energiom, bo wiadomo, każda zmiana niesie jakiś tam niepokój. Oczywiście nie powinniśmy go pielęgnować, ale zawsze on się może pojawić. Kochani, jako jako to, co niespodziewane lub jakieś, to, znaczy tak, niespodzianki bądź zmiany, jakie może przynieść jesień, no to powiem Wam tak. Zmiany mogą być takie, że będzie w końcu stabilnie u tych, których stabilnie nie było, głównie finansowo. Głównie, głównie też zawodowo, więc jeżeli też zawodowo tutaj mieliście jakieś, jakieś, jakieś wahania, to jeśli te, te zmiany tu wprowadzicie, oczywiście będzie stabilizacja, poprawi się sytuacja również wasza finansowa. Natomiast niespodzianki będą w postaci takiej, że um, być może to, co było chwiejne, um, może się okazać i, i te zmiany, które będziecie wprowadzać, mimo to, że może w nie wątpicie, może macie właśnie te obawy, te opory, to będzie się okazywało i to szybko bardzo odczujecie, że to będzie coś bardzo stabilnego, coś, co Was wprowadzi w taką, w takie poczucie bezpieczeństwa. Poczujecie się bezpiecze, bezpiecznie, więc niespodzianką tej jesieni będzie to, że pewne sprawy się porozkładają w taki sposób, że się wszystko uda, wszystko będzie bezpieczne i też Wy będziecie mieli takie poczucie, że wszystko idzie w dobrą stronę, jeśli podejmujecie jakieś oczywiście decyzje dotyczące tego, żeby tak właśnie się zadziewało. To jest też informacja, że też jakiś przypływ gotówki może się pojawić. Też mogą być jakieś pieniądze, to mogą być pieniądze odzyskane od kogoś, to mogą być jakieś niespodziewane, które otrzymacie. To może być też spieniężenie czegoś, bądź zainwestowanie w coś, co będzie też przynosiło Wam jakieś zwroty, więc to też będzie taka niespodzianka, że jakieś aspekty finansowe również Wam wyjdą. Ale przede wszystkim stabilne sytuacje związkowe się ustabilizują, natomiast te, które się nie są stabilne, o czym tu zaczęłam wcześniej mówić, bo jest dziewiątka mieczy, czyli to, co już wymaga tej szóstki mieczy, czyli odejścia i tego, tej karty śmierci, to tu jest pokazane, że właśnie ta czwórka denarów pokazuje zmiana, zmiany, czyli odczepienia się, czyli jak gdyby, bo czwórka denarów to jest takie trzymanie się też kurczowe, takiego wiecie, to jest takie trochę, takie trochę trzymanie się i niepuszczenie, więc ta zmiana wtedy nadejdzie i w końcu to puścicie. Jeszcze dodatkowo mogłabym powiedzieć, że Też może być tak, że troszeczkę zaczniecie inaczej patrzeć na pieniądze, że trochę być może macie już wiedzę na ten temat, że pieniądze lubią płynąć, że pieniądze lubią, jak się o nich dobrze mówi, a nie, że o Jezus ich nie mam, o Jezus pieniądze szczęścia nie dają, o Jezus ja nie mam na to, na tamto. Jeżeli zaczniecie inaczej do tego podchodzić trochę, to też te pieniądze będą w inny sposób do Was wpłynąć, bo ja tutaj też widzę, że y, idzie taka zmiana w postaci takiej, że Wy też inaczej będziecie z tymi pieniędzmi funkcjonować, że Wy też będziecie, zdecydujecie, że też chcecie czasami sobie na coś pozwolić i też te pieniądze po prostu wydać, tak jakby po prostu świat nie istniał, macie tylko dzisiejszy dzień i możecie zrobić wszystko i wtedy idziecie, wydajecie te pieniądze, robicie co chce. Oczywiście ja nie mówię, że macie wszystkie wypłaty powydawać nagle jednego dnia, tylko chodzi o to, że jeżeli macie coś sobie kupić, to po prostu sobie to kupcie, bo to jest też takie kiszenie tego, co mamy, siedzenie na tym, najlepiej to pochować w skarpety na lepsze dni, tylko te lepsze dni to nigdy nie wiadomo, kiedy nadejdą, a może każdy dzień jest właśnie lepszy, jeśli my zaczniemy lepiej do tego podchodzić, bo sobie będziemy mogli sprawić przyjemność, iść na kawę, którą do tej pory być może nie mogliście pójść, bo nie było w waszym mniemaniu was na to stać, albo nie mieliście czasu, albo, albo zawsze pięćset innych rzeczy. Zróbcie to. Nie trzymajcie też tych pieniędzy kurczowo, starajcie się oczywiście mądrze, ale, ale też tymi pieniędzmi w miarę obracać, bo tutaj też jest takie zatrzymanie materialne. Więc jeżeli na przykład są relacje, związki, które właśnie trwają tylko dlatego, że tam jest spokój, bezpieczeństwo pod względem, pod względem takim, że że mam jakieś tutaj bezpieczeństwo finansowe, no to to jest oczywiście błąd i o tym mówi tarot. A ja ostatnio miałam na sesji praktycznie same tematy dotyczące właśnie tego, jak kobiety właśnie się teraz muszą pozbierać, bo nie, nie miały na przykład tego bufora swojego, bo do tej pory pieniędzy nie były w stanie odłożyć albo nie robiły tego, a teraz muszą same zawalczyć o siebie i też to robią z kolei, więc kochani, wszystko można, można też się odpępkować od osoby, która jest dla Was niefajna. Dobrze, ale do tego sobie zaraz wrócimy, kochani, bo zerkamy sobie, co ruszy do przodu lub nie w sprawach zawodowych. No i tutaj powiedziałabym tak, że właśnie ruszycie do przodu i po pierwsze, dla tych, którzy będą jakąś zmianę robić w swoim życiu zawodową, to tu jest powrót do zajęcia jakiegoś, do jakiejś pracy, którą wcześniej robiliście, może pasji, która będzie waszą pracą, a może po prostu spotkacie kogoś, z kim kiedyś współpracowaliście, czy pracowaliście i coś razem albo zrobicie, albo się okaże, że gdzieś tam coś na horyzoncie, ktoś Wam gdzieś tam coś zaproponuje. Szóstka kielichów to jest taki emocjonalny powrót, to jest taki powrót do przeszłości, ale też z drugiej strony, jako karta, która mówi o tym, co ruszy do przodu lub nie, to jest właśnie taka informacja, że jeżeli chcesz dobrej zmiany, to z drugiej strony to jest karta, która mówi o tym, to nie trzymaj się ciągle tej jednej pracy, tak? Tego jednego źródła na przykład utrzymania, tego jednego zasobu, który nie chce się powiększyć i cały czas stoi w miejscu. Może warto pomyśleć o czymś innym, może warto robić coś jeszcze dodatkowo, o czym mówiła nam tutaj też dwójka denarów. Więc tutaj opcji mamy kilka dla tych osób, które tą zmianę będą wprowadzały. Naprawdę to może być powrót do jakiejś byłej pracy, do jakichś byłych zajęć, do jakiegoś marzenia dawnego, albo też spotkanie osoby, która, z którą będziecie mogli coś zrobić z przeszłości, a dla tych, którzy nie chcą żadnej zmiany, no to to jest informacja właśnie, że co nie ruszy do przodu, no właśnie nie ruszy nic, no bo wy nic nie chcecie zrobić i trzymacie się kurczowo jakiegoś, jakiejś stałej pracy, żyjecie tylko i wyłącznie tym, że tą, tąże przeszłością, sentymentem do ludzi, otoczenia, miejsca tej pracy. Czyli nic nie robicie dla siebie, tylko tak naprawdę dla kogoś, a tak naprawdę, szczerze mówiąc, to my wszyscy powinniśmy patrzeć się najpierw na siebie, a potem dopiero na kogoś. Więc jeżeli wam jest źle, to dlaczego patrzycie, że, że dobrze jest innym ludziom razem z wami, albo wam jest dobrze z tymi ludźmi, ale sama praca nie jest fajna. Więc czasami warto nad ten temat pomyśleć. Co ruszy do przodu, kochani, lub nie w miłości, to tak jak powiedziałam, dla tych osób, które są w trudnych związkach, które się naprawdę ciągną. Do tego dochodzi dziewiątka numerologiczna, która się kończy, czyli wibracja roku i wchodzimy w jedynkę. No tutaj będą takie zakończenia, praktycznie myślę, że u każdego, u każdej, u każdego znaku coś się będzie zmieniało, bo to ta energia do tego po prostu nas nawołuje. Dziewiątka mieczy, kochani, to jest nic innego jak właśnie karta depresyjna, karta po prostu takiej ciężkości. To jest już takie zamartwianie, to już jest taka, tak ciężko jest wam, tutaj się tyle rzeczy dzieje, tyle myśli w głowie jest, tyle scenariuszy, że wy już nie potraficie sobie z tym poradzić, wy już nie potraficie znaleźć światełka w tunelu. I tutaj jest tylko jedna odpowiedź, no po prostu zmiana. Zaraz zobaczymy, jaka będzie jeszcze rada. Jeżeli jesteście samotni, to albo nie wybaczyliście komuś, albo cały czas po prostu myślicie o tym, dlaczego ja jestem sama. I w kółko myśląc, dlaczego ja jestem sama, albo dlaczego ja jestem sam, powodujecie, że jesteście sami i jesteś, jesteś sama. Dlatego, że w kółko po prostu kłębicie i projektujecie i tam żłobiecie sobie dosłownie te swoje y, ścieżki neuronowe w waszym, wa, waszym mózgu i one muszą się tam zakotwiczyć i muszą być takie sytuacje, bo tak bardzo po prostu o nich myślicie, tak bardzo ich po prostu w swojej głowie chcecie, chociaż nie chcecie. Dlatego takim fenomenem jest to, że zacznij myśleć to, co chcesz w swoim życiu, a nie tego, czego nie chcesz. A przy dziewiątce mieczy jest pokazane, że ciągle myślicie to, czego nie chcecie, co wam się zadziało, to jak było źle, dlaczego to was spotkało, a dlaczego inni mają tak, a inni mają jak mają, to nikt was nie interesuje, bo każdy z nas ma inaczej i każdy ma z nas przysłowiowego trupa w szafie. Tak to się kiedyś mawiało, prawda? I uwierzcie mi, że tak jest, nawet jeżeli to najpiękniejszy obrazek byłby na zewnątrz.
Mm, kochani, także ta dziewiątka mieczy tutaj mówi dla, dla tych osób, które są samotne, że też czas odpuścić, czas odpuścić tą przeszłość, czas odpuścić to nazywanie, że ja to tak miałam, ja to mam pecha, ja to to, ja to tamto, to po rodzicach, to karma, to po babci, to ktoś rzucił. Wszyscy są winni, tylko nie my sami, kochani. Otóż, otóż błąd, bo to wy sami jesteście odpowiedzialni i to jest najbardziej przykre, jak ja też się o tym dowiedziałam ileś lat temu, że tak naprawdę za to, co się działo i dzieje w moim życiu teraz jeszcze, cały czas i przede wszystkim byłam odpowiedzialna ja sama, poprzez swój sposób myślenia, czucia, mówienia przede wszystkim. I to wszystko tworzyło wibrację, energię, która mi dostarczała cały czas tego samego. Więc tutaj po prostu zostawcie, od, odejdźcie, chcecie, wyprowadźcie się, chcecie, to nie wiem, zmieńcie sobie coś, nie wiem, cokolwiek, odetnijcie się od tej przeszłości na litość boską i ruszcie do przodu. Tak samo z pracą zawodową. Albo się odcinacie od tej przeszłości, ruszacie do przodu, albo po prostu y, zdecydujcie się na jakąś zmianę, bo tutaj musi zajść jakaś zmiana, tutaj musi być jakiś powiew, bo inaczej wy się po prostu udusicie. Y, kochani, rada wskazówka. Jeśli chodzi o, o karty tarota, no to król denarów, czyli stabilizacja, czyli dąż do takiego, do takiej stabilizacji, do takiego poczucia bezpieczeństwa i finansowego, i też takiego, wiecie, spokoju, i też tej takiej mądrości, ale to jest karta przede wszystkim, która mówi o cierpliwości. Bądź cierpliwy. Nie ma tak, że sukces przychodzi tak just like that. To przychodził nie do, nie do jednej osoby i odchodził równie szybko. I równie szybko z tą osobą na dno gdzieś bardzo często się gdzieś tam słyszało w mediach o różnych osobach, prawda? Natomiast tutaj jest cierpliwość, tu jest cierpliwość, poszanowanie. Nie chcę powiedzieć ciężka praca, bo to jest absurd, jeżeli ktoś mówi, że praca musi być ciężka, jak my tak sobie właśnie mówimy i nam te przekonania, paradygmaty wgrywali, to my właśnie cały czas ciężko chcemy pracować, cały czas, jak nie jeden etat, to drugi, bo przecież ciężko muszę na coś pracować, więc dostajemy ciężką tą pracę, ale dlaczego nie? No przecież takie życzenie wysyłamy, no kochani. Natomiast tutaj jest cierpliwość. To jest też, kochani, informacja, że być może niektóre osoby będą miały jakieś rozmowy z osobami takimi właśnie w jakichś firmach, jakieś rozmowy o pracę, ale też jest taka informacja, że może będziecie gdzieś przez kogoś nauczani, szkoleni, a może ktoś w waszym otoczeniu, wasz mąż, ojciec, dziadek, wujek, ktoś tam da wam jakąś dobrą radę, poprowadzi wam w czymś, przede wszystkim przez taki aspekt finansowo-zawodowy, bo tutaj ta karta właśnie o tym mówi, a mm, jeśli chodzi o runę, to mamy runę Tiwaz, czyli zobaczcie, kochani, to jest taka strzałka, to jest taka runa, którą bardzo łatwo zapamiętać, ze strzałką do góry. To nie jest jeszcze ten talizman, zaraz odkryjemy ten talizman. To jest informacja, kochani, żeby iść mimo wszystko do, do przodu, do swoi, do osiągać swoje własne cele, realiz- realizować swoje własne marzenia, mimo trudności, mimo przeszkód, mimo jakiegoś chłodu, mimo jakichś zawahań, mimo jakichś osobistych aspektów. Mieć swoje marzenia, z cierpliwością je realizować, mieć plan w swojej głowie, Nie dać się pochłaniać tylko emocjom złym albo tylko emocjom dobrym, o czym też tutaj pokazywała ta królowa kielichów, bo też tutaj mogło być jakieś zakochanie, jakaś miłość, jakieś obdarzenie uczuciem bardzo wielkim, może nawet, nie wiem, gdzieś kochacie swoją pracę, a tutaj coś jest, ale niedobrze się w niej czujecie, ale tak bardzo tacy fajni ludzie są. No moglibyśmy tutaj bardzo długo opowiadać, więc czasami tak jest, że po prostu trzeba to wszystko zmienić, trzeba iść do, do przodu i mieć swoje nowe cele, nowe marzenia i z cierpliwością je realizować, krok po kroku, wyważając to wszystko, mieć jakiś umiar w tym wszystkim. A talizman, który możecie sobie narysować na białej kartce, kawałeczku tekturki, ym, takiej bloku technicznego to się nazywa, tak? Ja tak zawsze robię. Rysuję to oczywiście czerwonym mazakiem i często sobie taśmą klejącą przezroczystą obklejam, żeby to było sztywniejsze i mi się to nie zepsuło. I kochani, taki talizman możecie sobie narysować, ponieważ jest to, kochani, yy, o tutaj, jest to, kochani, runa, yy, która mówi, yy, moi drodzy, yy, o tym, że yy, nic innego jak właśnie yy, yy, to, co przed wami jest, to, co jest dla was najważniejsze, to, co jest dla was bardzo trudne, to, co jest dla was też, powiedziałabym, takiej, nazwijmy to, taką przeszkodą, może się wszystko dobrze ułożyć. Zobaczcie, tutaj nam kiełkuje, kiełkuje nam w ciemnej ziemi. W ogóle nie ma tutaj słońca. Zobaczcie, jakaś czarna, czarna ziemia tutaj jest. I to jest runa, która pokazuje nam, że wszystko może wykwitnąć, że to, co jest trudne, co jest ciężkie, zawsze może się przebić. Trzeba tylko dać temu szansę, tak? To jest takie, to jest taki talizman zakończenia i dopełnienia cyklu. Pomaga zamknąć jakieś sprawy, które już nie służą, kochani, a także, a także zasiać nowe ziarna przyszłości. To jest runa, która wzmacnia energię odpoczynku, regeneracji, ale też daje siłę do wzrostu, do przebicia się, do takiego odrodzenia się, bym powiedziała nawet, więc możecie sobie oczywiście tą runę narysować, kochani. Mam nadzieję, że tutaj ta runa da Wam jakąś moc na okres jesienny. Także, kochani, rysujcie sobie tą runę, rysujcie sobie tą, tą runę Ingwaz i niech ona Was wspiera, niech, niech, tak jak powiedziałam, wzmacnia energię Waszego odpoczynku, Waszej regeneracji, ale też Waszego wzrostu. I trzymajcie ją sobie w portfelu, w kieszeni, gdzie chcecie. Jest to talizman na jesień dla Was, ma Wam dać siłę, ma Was przebić, ma Was wy, wyrwać, pozamykać jakieś sprawy, które nie służą. I zobaczcie, tak już na koniec, Że mówiliśmy o tych zakończeniach tutaj cały czas. To jest runa, która i, i Ingwaz, która mówi właśnie o tym, że i pomaga w tym, żeby zamknąć sprawy, które już nie służą, po to, żeby za, zasiać jakby tak te nowe ziarna y, czegoś dobrego, czegoś nowego, czegoś cudownego, dążyć do celów, y, które sobie obieracie, które być może dopiero sobie stworzycie, po prostu nowe. I tego Wam życzę, drogie wodniki. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w następnym filmiku. Dziękuję za łapki, subskrypcje, komentarze, za postawione mi kawki. Dziękuję za wszystko. Rozejrzyjcie się tutaj, a ci, którzy są na TikToku, to zapraszam oczywiście na YouTube'a. Do zobaczenia. Pa, pa!